Słuchajcie, nie wiem, czy przez całe moje życie miałem taki okres, w którym zdarzyło się tak dużo rzeczy w tak krótkim czasie. Tak dużo zmian tak naprawdę. Jesteśmy w nowej miejscowości, przeprowadziliśmy się z rodziną do nowego miasta, nowe mieszkanie, nowe meble, bo stare posprzedawaliśmy, nowe przedszkole, masa po prostu różnych nowych rzeczy, które wydarzyły się w bardzo krótkim odstępie czasu. Około 3 miesiące. W ogóle nie było czasu, żeby się tym wszystkim nacieszyć, ze względu na to, że no nie wiem, zakupy nowych mebli, no to była IKEA raz przyszło i tak naprawdę już, nie? I nie było takiego czegoś, że dochodzi się do tego jakoś stopniowo i się cieszy jedną rzeczą i zaraz następną, tylko było po prostu wszystko na raz i ciężko było się też tym cieszyć ze względu na to, że to wszystko wiązało się z jakimś stresem i takim też no, tempem, nie? Że trzeba to zmontować, to zmontować i tak dalej, i tak dalej. I ogólnie nie było takiego momentu na wytchnienie, który mam wrażenie, że jest w tym momencie. Natomiast był czas, w którym można było się zadomowić. Ewentualnie mogło się właśnie stać, co się w moim odczuciu troszeczkę stało, a więc zmieniliśmy jedną chatę na drugą chatę i tak jakby wróciliśmy do punktu wyjścia, że życie wyglądało identycznie tak jak w starym mieszkaniu. Co nie do końca może być dobrą rzeczą ze względu na to, że no fajnie byłoby jakoś tak no, poczuć, że coś się zmieniło w życiu w momencie, gdzie faktycznie zmieniło się niemalże wszystko. I powiedzmy, że doszliśmy do takiego momentu, w którym jest troszeczkę spokojniej i można odetchnąć i na nowo zacząć cieszyć się rzeczami. I no, jak można się domyślić, zaczynają cieszyć takie mniejsze rzeczy, jak na przykład to, że ostatnio odkryliśmy bardzo fajny, taki mały szlaczek, który chciałbym Wam dzisiaj pokazać. I na przykład też bardzo cieszę się z nowego obiektywu, że mogę w końcu vlogować jak normalny vloger, <laughs> powiedzmy, a więc z obiektywem szerokokątnym, więc sobie go stestujemy. Pojedziemy tam, gdzie chcę Wam pokazać, gdzie jedziemy. Porobię trochę przebitek, po prostu zapraszam. Ta miejscówka ode mnie od domu jest dosłownie jakieś 4-5 minut samochodem. Jakbym szedł na pieszo, to prawdopodobnie zajęłoby to z jakieś 20-30 minut, ale nie mam na to czasu, dlatego jadę autem. Jest to na tyle krótka droga, że już któryś raz z kolei próbuję powtórzyć tą kwestię i zaraz mi się kończy droga, a kwestii jeszcze nie nagrałem. W każdym razie, jeżeli ktoś chciałby też to sobie sprawdzić i tutaj się pojawić, zobaczyć, jak to wygląda na żywo, to to jest na granicy Zgorzelca z Görlitz, a więc na rzece Nysa. Jest po prostu taki szlak wzdłuż rzeki z widokiem na wiadukt i tak dalej, który zresztą za chwilę Wam pokażę. Jak zaparkowałem tutaj za pierwszym razem, teraz w niedzielę jak byliśmy, to było to dla mnie wręcz abstrakcyjne, że tak naprawdę gdzie to jest, ze względu na to, że tu jest główna droga, tu jest jakaś budowa i wychodzi się i w ogóle natura, jakaś taka abstrakcja, nie? Tu jest ten wiadukt, który jest spoko, aczkolwiek i tak nie uważam, żeby był główną atrakcją tego wszystkiego. Tu jest mały wodospad, no i ten taki szlak, który jest wzdłuż tej rzeki, wygląda po prostu bajecznie. Zejdziemy sobie na dół, to pokażę wam więcej.
Cała ta budowa trochę zabija klimat tej miejscówki, ale budowa się kończy w tym miejscu, w którym zaczyna się być ładnie. To jest ta górka z widokiem na wiadukt. Wygląda to naprawdę, nie wiem, jak taki trochę chiński ogród. Tam była ta studzienka. Ja ją w ogóle znalazłem, to była pierwsza rzecz, którą znalazłem w momencie, gdy szukałem tej miejscówki, czy ogólnie miejscówek, które są tutaj dookoła. Zdjęcie jej było zrobione w momencie, kiedy tej budowy nie było, więc było zdecydowanie bardziej zachęcająco niż w momencie, kiedy przyjechałem na miejsce, zobaczyłem tak, aha, okej, no to na zdjęciach wyglądało to trochę lepiej, ale później ten ogród cały i widoki z dołu, no to wszystko wynagrodziły. Tu jest od cholery takich mrówek, ale nie mrówek takich malutkich mróweczek, tylko takich mrówek gigantów. <laughs> I bałem się gdziekolwiek postawić aparat to raz, a dwa, że mam wrażenie, że już są wszędzie, że mam je na skarpetkach. Obrzydliwe. Widziałem wiewiórkę, ale że mam obiekty szerokokątne, to tyle wam pokażę. I tak to wygląda. Tutaj za mną są schody, którymi zszedłem. Z tamtej strony ostatnio zeszliśmy, tam jest taka ścieżka, nie schody. Z wózkiem było ciężko po schodach zejść. Rzeka i dalej jest wiadukt i tam jest też ten wodospad, na który teraz się przedostaniemy. To, co mnie najbardziej dziwi, to jest fakt, że tutaj jest naprawdę mało ludzi. I to nie jest tak, że tylko dzisiaj, bo jest, co dzisiaj jest? Czwartek. Tylko my byliśmy tutaj w niedzielę i pogoda była taka względnie sympatyczna, taka idealna na spacery, więc wydawałoby się, że będzie tutaj dużo więcej ludzi, a nie było niemalże nikogo. Także tym bardziej mi się podoba. <laughs> Ale do czego zmierzam? Bo ja tak się rozgadałem, rozgadałem, pokazałem, jakby to była jakaś wycieczka krajoznawcza, a i tak w sumie niewiele się dowiedzieliście, tylko ewentualnie mogliście zobaczyć jakieś przebitki na ładną miejscówkę. Zmierzam ogólnie do tego, że warto jest się poczuć albo spróbować postawić się w takiej sytuacji, że miejsce, w którym mieszkamy, to nie jest miejsce, które jest nam znane i jest po prostu taką gwarancją, powiedzmy, że wiemy wszystko, co gdzie jest i nic nas tak naprawdę nie zaskoczy. Tylko żeby potraktować to tak, jakbyśmy byli turystami w naszej własnej miejscowości. No to dla mnie to jest nowa miejscowość, ale tak jak powiedziałem na samym początku, tak zaraz po tym, jak się zadomowiliśmy, a zadomowiliśmy się bardzo szybko, to właśnie było takie poczucie, że okej, co teraz będziemy siedzieć tak jak pandemia cały czas w domu? No właśnie nie, warto jest po prostu wyjść i poszukać, nie wiem, na Google atrakcje turystyczne w mojej miejscowości, tak jakbyśmy faktycznie przyjechali tam jak turyści. A jakby się ktoś zastanawiał, czy jestem zadowolony ze swojego obiektywu, to jestem zadowolony. Jeszcze muszę obejrzeć materiał, jak wrócę do domu. Natomiast jego Wielkość, jego rozmiary, no na pewno przemawia na jego plus. To, co na pewno przemawia na jego minus, to to, że to jest stałka, szerokokątny obiektyw. Widziałem bardzo ładnego ptaszka, widziałem wiewiórkę i co mi z tego, że ja widziałem, jak nie byłem w stanie wam ich pokazać. Ale poza tym jest spoko. Dobra, to tyle. Teraz, mówiąc już o tym, że cieszę się małymi rzeczami, to pocieszę się tym, że na śniadanie zjem sobie banana w takich pięknych okolicznościach.